Mamy przyjemność przedstawić ofertę domu z widokiem na górę Kamieńsk. To idealna propozycja dla miłośników sportów zimowych. Zaledwie 5 minut jazdy samochodem dzielić Was będzie od stoku narciarskiego. Doskonała lokalizacja w Gałkowicach Nowych, łatwy dostęp do infrastruktury miasta Kamieńsk. Bliskość stoku narciarskiego na górze Kamieńsk. Lokalizacja Gałkowice Nowe, gmina Kamieńsk. Rok budowy domu 2002. Powierzchnia działki 3100 m2. Liczba pokoi 4. Metraż całkowity 240 m2. Metraż użytkowy 99,2 m2. Budynek posiada poddasze do własnej aranżacji. Częściowo umeblowany, istnieje opcja odkupienia pozostałych mebli od właściciela. Taras o powierzchni 11,5 m2, duży garaż, który pomieści nawet dwa samochody. Bardzo dobry stan techniczny, nie był ostatnio remontowany ani modernizowany. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.